Ale to musisz pochować te kable.
Tak, one tu będą schowane. Tutaj przyjdzie jeszcze jedna taka taśma.
Mhm.
Ta płyta. Tutaj ten i będzie wszystko dobrze. Patrz, uważaj, podglądają nas.
<laughs> Siema.
Siema! To meldujcie się, jak podglądacie, to mówcie, skąd ja mogę wiedzieć. Jeszcze bym się rozebrał przez przypadek i byście dopiero show mieli.
Jest, brzuch wciągnij.
Co ty chcesz od mojego brzucha?
No.
Mój brzuszek, ja jestem ostatnio na diecie.
W jakiej diecie?
Obrotowej. Gdzie się obrócę, tam coś zeżrę.
<laughs> No, widać.
Mamy sufit!
Zobaczcie, właśnie.
Mamy sufit. Już się światełka świecą.
Tak, wczoraj Sylwek siedział cały dzień nad instalacją. Udało mu się, jak widzicie, działa.
Bzdury opowiada, 15 minut to zrobiłem.
<laughs> No, 15 minut, jasne. Także co nam jeszcze zostało?
Nic, jutro już w trasę jedziemy.
<laughs> Że tak zażartuję. <laughs> Nie, powiem wam tak, nie było to łatwe, ponieważ powinniśmy to zrobić wszystko na konstrukcji drewnianej, ale nie chcieliśmy stracić na wysokości i tak, dokładnie.
O, popatrzcie, bo ja mam 1,85 m, a mogę sobie teraz tutaj spokojnie siedzieć. Jeszcze mam tam luzu jakieś z 4-5 cm, bo wiadomo, dojdzie jeszcze materac. Będę mógł sobie siedzieć spokojnie, w miarę tak, ale jakbym jeszcze to obniżył na konstrukcji drewnianej gdzieś o 2 czy 4 cm, to już trzeba by się schylać.
Tak, to byłoby dziwnie.
A to już nie, bo ja co muszę mieć?
<laughs>
Legowisko muszę mieć i muszę wygodnie sobie siedzieć.
Tak.
To jest przede wszystkim, bo tak jak niektórzy na przykład robią łóżko w kamperze w poprzek, bo chcą mieć szafkę dodatkową, a potem się śpią w pozycji embrionalnej. Ja mówię, sorry, to jest chore. Łóżko ma być 2 metry na 1,50 m gdzieś tak. I tutaj takie...
No tak, no po to, żeby się wygodnie wyspać, nie?
Bo trzeba się wygodnie wyspać. Ma być ciepło, ma być sucho, ma być wygodnie. Kamper, trzy podstawy przede wszystkim. Jeszcze jakaś fajna dupeczka by do tego była też może być.
Marzyciel. <laughs>
To tak jest w tym, na marginesie. Zobaczcie, tutaj będą jeszcze takie dwie lampki po jednej i drugiej stronie, bo tu będzie głowa, będzie normalnie jak w sypialni. Także będą tutaj podusie, będzie można sobie książeczkę poczytać. Wszystko będzie wspaniale, będzie się wygodnie spało i będą piękne sny.
A właśnie, a propos snu. Muszę ci coś opowiedzieć. Śniło mi się, że jeździłam rowerem w przepięknej scenerii, lasy, łąki, jeziora, no coś pięknego.
A wiesz, jaki ja miałem sen? Kurde, to jest nic, powiem ci. Rower to jest... Ja mi się śniło, że uprawiałem seks przez całą noc. Wspaniały seks, mówię ci, bomba było.
Ze mną?
Wspaniale. Gdzie z tobą? Ty gdzieś na rowerze pojechałaś.
Jesteś!
Słuchajcie, robimy kampera. I teraz tak, mamy tutaj...
Czekaj, bo zasłaniam.
Właśnie trzeba kamerę zmienić. I teraz mamy problem taki, gdzie umieścić nasze całe sterowniki, bo będzie tak, będzie podwójne gniazdko od napięcia 230 V, ponieważ ten samochód będzie miał tak samo napięcie 230 V. Będzie gniazdko od USB, od ładowarki i tak dalej. Będzie taki mały monitorek do pokazywania napięcia, jaki mamy w samochodzie. Będzie, o tutaj jest wyłącznik światła tego naszego tutaj halogenowego na górze, bo musi też to być. Także mieliśmy dylematy. Chciałem umocować to na górze tam, ale na szczęście żona moja czasem ma dobre pomysły, rzadko to bywa, ale czasem. Także tam tego nie będzie. Wiecie, co ona wymyśliła? Bo coś wymyśliła fajnego, tylko muszę tam wejść do środka. Przejdzie tu, czy nie przejdzie ta kamera?
Dasz radę.
Żona ma wymyśliła, że tu będziemy robili dodatkowy panel, bo tutaj były też jakieś koguty IO robione, bo to ze straży pożarnej samochód był. Także to wszystko, te wtyczki, wszystko tu się poobcina i tu będzie dodatkowy panel robiony na dwie wtyczki od napięcia i to wszystko, sterowanie Webasto tutaj będzie. Także tutaj będzie dodatkowo robiony. Bardzo dobry pomysł. Rzadko to mówię, ale żona ma dobry pomysł. Pewnie się pomyliła. Bo wątpię, że tak się sobie powiedziała to.
No słuchaj, na pewno był lepszy niż ten twój, nie?
No tak, no bo <laughs> słuchajcie, to by nie zdało egzaminu, ponieważ ja chciałem zamocować, a Jezu, to ciasno chodziło. Tutaj chciałem taki panel zrobić, położyć na tym i tutaj za nogami, żeby tutaj to wszystko było. Ale dylemat, bo tu jest rura od ogrzewania, nie da się tego gdzie indziej zamocować i to by było bardzo gorąco, około 100 stopni. Nie może tak być, bo by wszystko, krótko mówiąc, delikatnie szlak trafił. Także mocujemy tam, gdzie pokazałem i będzie wszystko cacy. A dzisiaj Basia jeszcze będzie malowała te wszystkie elementy, co tu są, te blachy aluminiowe na kolor, na czarno.
Oczywiście na czarno.
A jak? O, zobaczcie, tutaj macie tam jeszcze o wylot ogrzewania z Webasto. Nawet ładny znaczek jest narysowany. O, Heizung po niemiecku znaczy ogrzewanie. Bo wiecie, ja po niemiecku bardzo dobrze mówię, szczególnie jeżeli chodzi o pobieranie pieniędzy od klienta. A jak już muszę resztę wydać, to już ja Deutsch nicht verstehen, Deutsch nicht verstehen, nicht problem, problem, nie, ich verstehe nicht. No, także co jeszcze tutaj widzicie? O, tutaj mamy już wodę się robi, wszystko już jest, wszystko już jest. LEDy będą zakładane tam już pod spód, to widzieliście w ostatnim odcinku chyba. Także dzieje się, dzieje się, nie?
Dzieje się, robota w re.
Robota w re. No i to wszystko na dzisiaj. Od nas to wszystko. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!
Cześć!